Wujek, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden. Relacje świadków.
Grudzień tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy. Komunistyczna władza wprowadza stan wojenny, żeby rozprawić się z dążeniem Polaków do wolności. W proteście wybuchają strajki w zakładach pracy. W czwartym dniu stanu wojennego w katowickiej kopalni Wujek oddziały ZOMO strzelają do strajkujących. Ginie dziewięciu górników, dwudziestu trzech zostaje rannych. Wspomina Mieczysław Pieronkiewicz, wówczas trzydziestotrzylatek, zatrudniony w kopalni Wujek jako górnik, członek Solidarności.
szesnastego grudnia wszystko zaczęło się od przejazdu kolumny wozów i od objazdu tych wozów wokół kopalni. W czasie całego zajścia byłem w okolicach kotłowni. Polewali nas z działek wodnych i obrzucali gazem. Następnie padły strzały z petard. Po jakimś czasie czołg staranował ogrodzenie w miejscu, gdzie dzisiaj jest krzyż. Przejechał bez trudu, bez przerwy strzelając ślepymi nabojami. Widziałem tylko z rogu kotłowni, jak zomowcy wchodzili tym wyłomem. W jednej ręce mieli pałę, a w drugiej tarczę. Ale strajkujący odsunęli się na bok, w stronę wagi za kotłownię i obiegli ten czołg, a ci się wycofali. Ludzie uzbrojeni byli w co kto mógł, a do tego w kieszeniach mieliśmy śruby do rzucania. Ze strony ZOMO też były przypadki, że łapali te śruby i rzucali w naszą stronę. Po kilku przypadkach takiego ich wchodzenia na teren kopalni przybiegł ktoś z bramy koło kuźni i krzyczał: Chłopy! Mamy! Trzymajmy się, bo mamy! Zdobyliśmy tarczę! Ludzie byli podbudowani, również tym, że gdzieś tam czołg się zawiesił, że kogoś wzięli na zakładnika. W międzyczasie ktoś krzyknął: Chłopy! Strzelają! I w krótkim momencie posypała się cała seria po murze kotłowni. Ponad głowami. Wszyscy byli zaskoczeni. Widziałem, jak jednego wynosili za ręce i nogi. Wcześniej leżał twarzą odwrócony do ziemi i krzyczał: Chłopy, nie dajcie się! Nie cofajcie się!
Nie wiem, kto to był i nie wiem, kto go wynosił, ale gdy akcja była skończona, zrobiliśmy w warsztacie krzyż stalowy. Pierwszy krzyż, który został tam postawiony.
Wujek tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden. Relacje świadków.